No nic, no było jak było i będzie tak jak było. Nie wiem, na czym polega błąd. Jeszcze bardziej zmniejszyłam detale gry. Właściwie to mogę je nawet podwyższyć, skoro tak samo chodzi.
No.
Więc zaraz je podwyższę do średnich. To nic nie da. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tego. Trochę mnie to irytuje, szczerze powiedziawszy, bo gdybym jeszcze znała rdzeń tego. No trudno, przynajmniej mamy temat do rozmowy podczas grania.
Jaki?
No właśnie o tym, że są klatki, że, że źle chodzi, albo że coś w tym stylu. Jakaś inna mikstura, czy tylko surowice? Tylko surowice.
Są jakieś sklepy w tych podziemiach?
W podziemiach samych nie wiem, tutaj są. Przynajmniej były na mapie, tylko nie wiem, jak tam dojść. Nieważne. Pająk. Dobra, ty zginiesz sam. Idziemy.
Fajna ta gwiazdka.
Co to jest?
Spinelli.
Spin... co?
Spinelli.
Spinelling? Się kojarzy ze spinningiem. No to za, za dużo łowiectwa ryb. Nie.
Ugh, you are
Mówiłeś kiedyś na spinning?
To, to kojarzę, pamiętam, było takie pytanie w tym teleturnieju z Ibiszem, że spinning to jest technika łowienia ryb.
disgusting.
Moment, jak to się nazywa?
No.
To jest to na zarzucanie?
No, no.
A, to jest to na zarzucanie. Jak wzięło, to później się nie ciągnęło, tylko się ten tym kołowrotkiem nakręcało, że wracało.
No tak, no, tak mówiąc językiem moja twoja, można powiedzieć, że to o to chodzi.
<laughs> Wiedza czokrasie.
Tylko że jak dobrze pamiętam, nie wiem, czy nadal to tak jest, że chyba kiedyś to nie było dozwolone bez jakiejś tam licencji czy coś takiego.
Uuu.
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 No już. Pokaż poziom jakiś.
No przecież pokaż.
And people say I am a monster.
Boże, to biega. Biega bardzo dziwnie ten stwór. Tyle wam powiem. Tyle na ten temat. Grzybek. Nie, nie to. Mapa. Muszę tam iść. Tam się da? Nie, oczywiście, że się nie da. Jakaś inna droga tu? Co to? Mordę kopane, gdzie mam iść? Przeklęta gra. Znowu roślina. Spinelling. Niech będzie, że spinelling. A to lata w ogóle, to skacze.
Czy to pływa, czy lata?
Raczej skacze i nie pływa. Mam nadzieję, że nie pływa, może tak. Jezu, ile tego tu jest. Łopanie!
Co to jest? Sztachalb. Sztachalb.
Sztahalio. Nie, Sztahalio.
Sztachal. Sztalcha, sztachalb. <laughs> Się leją. Sztachalb.
Aha, sztach.
Najemnik. Ale dlaczego się na mnie nie rzucił? Dobra, może nie ma miejsca po prostu, za dużo wrogów wokół mnie stoi. Ale mi krzywdę zrobili. O.
Nie no, to jest po prostu szukają
<laughs>
What a monster!
bęcki w pańskie bęcki.
No bo to jest nudne na tym poziomie, musimy trochę dalej dojść. Może ja zacznę nagrywać pod koniec tej kampanii.
W tym momencie tabun ludzi. Tak!
Nie zdziwiłabym się.
I w tym momencie tabun wrogów. Tak!
Ale oni mi nic nie robią przecież, no.
No najemnicy. Kiepsko chodzi.
Chociaż robią mi więcej niż te zwierzątka, to nie ukrywam. No dobrze, no skoro nam tak super idzie, to może o czymś porozmawiamy, co? Co by tu... Hmm... Może porozmawiajmy o tym, że klatkuję dalej. Bo Procjon by się tu przydał, narzekałby, że klatkuje. Albo że...
Jemu zawsze by klatkowało, bo internet mu nie podchodzi.
<laughs> Biedny Procjon. Nie bierz tego do serca, Procjon. Jeżeli to oglądasz.
Procjon i tak tego nie ogląda.
Ale jakby to oglądał przypadkiem kiedyś z nudów, by siadł i zobaczył.
Po pijaku, a nie pije.
Może być po, może być po pijaku.
Disgusting monster vermin!
No tak, kiedy zacznie pić, to wtedy...
No na pewno kiedyś zacznie pić, jeszcze trochę dłużej się z nami pohanguje i już.
Nie wiesz co, jak po prostu kiedy zacznie pić, to wtedy po prostu człowiek pijący ogląda Sacreda, bo nikt normalny tego nie pije.
W tym momencie sto subków do...
Ktoś się podłączył. O, Luki się podłączył.
Skąd wiesz?
No bo wyświetla. <laughs> Widzę.
Disgusting monster vermin!
A wiesz, że jesteś na dostępny, prawda?
A, to już wiemy czemu klatkuje chyba.
Skype?
Czasami tak jest.
No, nigdy tak się nie działo. Ale mogę wyłączyć, no.
No cóż, czas, czasami tak jest. Uuu.
Jezu, znowu mam wyłączyć, Boże, dzisiaj przerwie.
Ale nie wiem, czy to pomoże.
Czy przerwiemy dziesięć tysięcy razy nagrywanie jeszcze?
Uuu.
Będzie równe cięcie. Tnij równo.
Cesarskie cięcie.
O czym ty w ogóle...
To jest wskazówka, o uwaga. To jest wskazówka do zagadki filmowej.
Aha, no to teraz już nikt nie wie, gdzie to się ukrywa, prawda?
O, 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 myślcie, myślcie.
Przepraszam, czy ty masz moich widzów za debili?
Nie, ja nie mam twoich widzów za debili.
W ogóle czego ty ich uczysz? Jakich ty filmów ich uczysz? Zostaw, moi widzowie nie są spaczeni jak twoi.
Wskazuję wam na filmy, które należy omijać szerokim łukiem, jeżeli chcecie mieć zdrowe i normalne dzieciństwo.
To po co im dajesz jeszcze szukać tytułu? Jak zaczną szukać tytułu, to się zapoznają z fabułą. Jak się...
To się nauczą szukać informacji w sieci.
Sądzę, że umieją. Lepiej niż ty.
Ugh, you are disgusting!
A?
A co? Nie zgadłam?
Nie.
Mhm. To twoje zdanie. Chodźcie, zwierzaczki.
Czymkolwiek byście nie były. W ogóle ktoś tam mi pisał, że dlaczego nie wydaję pieniędzy, a właściwie dlaczego ich nie zbieram. No ludzie, no Boże, ile ja tego mam? Po co mi ja mam? Przecież ja tego nie wydaję, ja w ogóle nic z tym nie robię.
Na emeryturę zbieraj.
Na emeryturę. Nie wiem, czy...
Będę twoim utrzymankiem.
Ale diablica... Nie wiem, czy diablica będzie korzystać ze swojej emerytury.
Ugh, you are
Skoro...
To da na biedne dzieci na przykład dam.
disgusting.
Przecież ona ma... osiemset dwadzieścia trzy tysiące, no... No...
No to akurat dla Czuprasi.
Aha. Nie no wiecie, no po prostu... Ja, ja was przepraszam, jeżeli was to uraża mój poziom gry, że na przykład nie używam jakiejś super umiejętności, albo nie wiem, na przykład nie używam umiejętności latania, albo inne podobne, ale no... Spójrzcie po prostu, no przecież ja ich pokonuję nawet nie... Najczęściej moje zajęcie podczas walki to jest picie wody i oglądanie, jak się biją, oraz rozmawianie o wszystkim innym, tylko nie o tym, że się biją. Po prostu, gdyby to wymagało ode mnie jakiegoś chociaż myślenia podczas tej gry, to może bym używała jakiejś umiejętności. Ale ogólnie nie zauważam takiej potrzeby. Ale jeśli uważacie inaczej, no mogę zacząć wydawać pieniądze, no tak.
It's time to shut you up forever.
Mogę wydawać, wyrzucać przedmioty, kupować, znowu wydawać. Ja tak mogę, nie ma problemu. Gdzie ja w ogóle idę? Czy ja tędy tam dojdę? Wy zostawcie mnie, nie chcę się z nimi bić, naprawdę to już jest nudne. Jakby to jeszcze zajmowało czas, albo było, nie wiem, emocjonujące, powodowałoby, nie wiem, zator krwi, cokolwiek. Albo jakby to była czasówka, to wtedy by się działo. No to ani czasówka, ani nic. No ktoś tu biegnie, to ten co ty... No. Ach. Jeszcze mi grę zminimalizował. No. Nałożnica, nałożnica! Patrzcie, kto ze mną się bije.
Przegrała niestety.
No.
Mm.
To co miało znaczyć, przepraszam?
Że niestety potwory tutaj nie są wcale silne i to jest powodem do
Tak?
Ugh,
radości.
Mamy siedem klatek.
you are disgusting.
Osiem.
Siedem.
Ciekawe, kiedy spadnie do zera, ale będzie się nagrywało.
<laughs> Jedna klatka.
Na jednej klatce. Co dziesięć sekund będziesz widziała zmianę obrazu.
To ten, no. <laughs> Jak to się... O, to już było sześć przez chwilę. <laughs> Chciałam powiedzieć, że no... Y, ktoś tam, pamiętam, nagrywał, oglądałam u niego, miał przez tam dziesięć sekund filmu y, jedną klatkę właśnie, screena miał.
Kubuś.
Nie, nie, to nie. Jego nie oglądam. <laughs> Ja nie mogę patrzeć na tego, na ten, no nasze to kółko nad nami. <laughs> Ono się nawet nie kręci. Nie, nie, to jest katastrofa. Powyłączam wszystkie programy może, co?
No, spróbuj. Widać, że żrą procesor.
Zaraz, zaraz wrócę.
Skype ma za dużo funkcji.
Przepraszam. Przepraszam was najmocniej, zaraz wracam. No dobrze, idziemy dalej. Znowu jest dziesięć. Nie, no to jest po prostu... Wszystko już wyłączyłam. Siedmioprocentowe zużycie procesora i to się tnie. To jest...
No i siedem klatek adekwatnie. Gdyby było stuprocentowe, to byś miał sto klatek.
To może włączmy jakieś, nie wiem, renderowanie filmu czy coś.
Tam się komputer spalił.
<laughs>
sto siedem klatek by nie było.
Taki dym leci spod laptopa. Tędy się nie da. Och, otrzep się roślinko, mam dosyć. Przy takich, przy takim klatkowaniu to, to nie. dwieście miejsca.
I shall put you out of your misery.
dwieście giga na dysku. Wolny procesor, nic nie robimy na nim. Internet jest wyłączony, wszystko jest wyłączone. Ty mi wyjaśnij, o co chodzi. Jak ty to wyjaśnisz, to ja ci dam nagrodę, może być?
Jaką?
No jakąś dam, no. Może ci się spodoba.
Nie ma już nic słodkiego w domu.
Co?
Nie ma już nic słodkiego w domu.
Nie, no, no skoro taką chciałeś nagrodę, no to...
And people say I am a monster.
Nie, nawet nie jestem w stanie wyjaśnić tego problemu.
Mucha się gień.
Chciałbym wszystkim powiedzieć, że was nienawidzę, że was kocham i tylko.
Nie słyszycie go na szczęście, bo mówi do mojej koszulki. Możesz nie mówić do koszulki.
Oczywiście, że mogę powtórzyć wszystkim widzom, że ich...
Tak?
No, że was lubię.
I wszyscy w tym momencie ci uwierzyli. Potaknęli głowami i powiedzieli oczywiście.
And people say I am a monster.
Psychopata. Nałożnico, giń.
Już
A ty jesteś nałożnikiem, tak? Przyznałeś się.
nauszniki.
Tak. Za późno. Teraz będzie śmierć Venomusa. <laughs> Będziecie świadkami śmierci Venomusa.
Ona, ona mi grozi, to nie coś. Ona śmiertna i...
Disgusting monster vermin.
No ja to potem wszystko z nim wyrównam, nie martwcie się.
Aha, straszysz mnie. A to nie jest straszne.
Mm. Nałożnica, najemnik. Coś mi się nie zgadza. Któreś jest nie tak. Jakiś rodzaj jest nie tak. Mikstura mentora jest na pokładzie. Omijmy roślinę.
Mikstura mentora.
Zaczyna bredzenie. Venomus.
Wszystkim żalenie.
Nie no, won mi muchy, wszyscy siomi stąd. Zbierzmy ich wszystkich, może będzie fajnie. Zobaczycie tysiąc wrogów naraz. Ale będzie wtedy klatkować. Jak będzie tysiąc przeciwników na jednym screenie. O, znalazłam jaskinię. Zadanie wykonanie ska... Skraka. Zabij skraka. No naz i nazwę mam skraka genialną. No dobra, niech oni się biją.
Gdzie ten gul jest?
Co?
Gul gdzie jest?
Już zniknął, bo wykonałam zadanie. On miał tylko doprowadzić mnie.
Nie zniknął od tekstu.
Mhm. Dobra, napiłam się wody, możemy się bić. Skoro już nasz dysk, nasz dysk wszystkich już wybił prawie. Mucha, mucha. Dobra, wchodzimy.
Chodzimy śmiało.
No dobra, pamiętam ich, miałam z nimi straszne problemy i chyba tym razem ich nie będzie. Mam nadzieję. A może będą? Nie, nie będą. <laughs> Się, miałam nadzieję, że będą, ale chyba nie będzie. Pięknie, nie przeczytałam. Piekielne, co to było? Nieważne. Zaraz będą kolejni, więc się dowiemy, co to jest. Piekielny książęcy gwardzista.
Ciekawe, gdzie są książki.
Książę to właśnie może ten skak, nie, jak on tam skra, coś tam.
Już, już był na początku.
Nie, mówię, że... Że to, że to jest mam zadanie zabić jakiegoś skraka. Bez zmieniania litery, proszę. Gdzie mam iść? No to jest, jak klatkuję. Moja postać lata w powietrzu. Nie, mu nie musi mieć umiejętności latania, lata sama, dzięki klatkom.
Hmm?
No spójrz, no, przecież ona nie rusza nogami praktycznie.
Prosta.
Wybaczycie mi te parę odcinków takiej jakości, prawda? Wiedziałam. Jeszcze się drze, w ogóle co tu się dzieje. Już niżej nie mogę zejść, prawda? A to demon jest. Skoro to ma być demon, no to współczuję.